Oto studia w fabryce firmy S S L w Oksfordzie, w Anglii. Są one wykorzystywane do demonstracji urządzeń oraz do indywidualnych sesji szkoleniowych dla gości. Jest to jednocześnie doskonałe miejsce do testów przy pracy nad nowymi urządzeniami. Demonstrowane studio jest nazywane studiem z klocków, czyli tradycyjna duża reżyserka zbudowana przy wykorzystaniu modularnych urządzeń S S L z analogowej serii X-Logic. W tej serii został zastosowany proces wytnij i wklej, czyli użycie klasycznych układów z analogowych konsolet wielkoformatowych, które zostały przełożone w analogowe moduły tworzące system odpowiedni dla nowoczesnego studia projektowego. Do tego celu nie zostały stworzone żadne nowe komponenty ani linie produkcyjne. Po prostu konsolety, które stały się ważną częścią brzmienia słynnych realizatorów i producentów, na przestrzeni ostatnich trzech dekad zostały podzielone, tworząc klocki z precyzyjnymi procesorami, które nowoczesny producent może wykorzystywać we własnym projektowym studio. W tym filmie będziemy mówić o czarnych i srebrnych modułach do X-Racka. Postaramy się pokazać różnice pomiędzy nimi, jak również podamy pewne sugestie, które moduły mogą być bardziej odpowiednie w danej sytuacji. Wykorzystamy do tego system z konsolą Matrix, wpinając moduły X-Racka na kanały audio. Czarne moduły mają agresywny, zabarwiony dźwięk, charakterystyczny dla konsolet serii E, produkowanych w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć. W modułach srebrnych mamy szybki i mocny dźwięk, z jakiego słyną konsolety serii J, K i Duality. Na początku przyjrzyjmy się kompresorom. Czarne moduły dynamiki posiadają układy z konsolety serii E z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego. Mają wyróżniające się brzmienie, szczególnie gdy są używane na każdym kanale miksu. Wspaniale brzmią na takich źródłach jak gitara elektryczna, bębny i całej masie innych rzeczy. Srebrne moduły dynamiki pochodzą z najlepszych konsolet serii dziewięć tysięcy K i Duality. Super szybkie, praktycznie nie dodają koloru do obrabianych śladów. Nawet praca z mocną kompresją nie powoduje niepożądanych zmian w paśmie przenoszenia. Wspaniale sprawdzają się używane ze źródłami akustycznymi i są szczególnie użyteczne przy liniach basowych. Włączamy w sesji ślady perkusji ze stereofonicznej pary mikrofonów ambientowych i podajemy je na dwa kanały konsolety Matrix. Włączając parę czarnych modułów dynamiki z X-Racka na dwa kanały Matrixa za pomocą wbudowanej programowo kontrolowanej matrycy insertów. Powielamy ślady w sesji i wysyłamy je na dwa kolejne kanały Matrixa. Na tych kanałach włączamy dwa srebrne moduły dynamiki z systemu X-Rack.
Używając przycisków Cut w kanałach Matrixa można porównać sygnał A i B, czyli te same ślady obrabiane przez dwa różne typy kompresorów. Na modułach dynamiki z dwóch serii w identyczny sposób została ustawiona umiarkowana kompresja. Posłuchajmy. Najpierw nieskompresowanego sygnału, potem czarnych kompresorów i na końcu srebrnych. Zauważcie, że czarne moduły dodają swojego własnego charakteru do dźwięku, podczas gdy srebrne moduły utrzymują stałe brzmienie śladów. Jeśli chcesz porównać te brzmienia w wysokiej jakości, możesz pobrać je ze strony S S L. W następnym przykładzie wykorzystamy ten sam zestaw, aby przepuścić ślad basu przez obydwa typy dynamiki. Została ustawiona głęboka kompresja z redukcją sześciu decybeli i włączona reakcja na szczyty sygnału oraz szybki atak. To rzeczywiście wyrównuje dynamikę basu i uwydatnia harmoniczne. Najpierw posłuchamy surowego śladu, następnie srebrnych kompresorów, na końcu czarnych kompresorów. Zauważcie, jak przy podobnych ustawieniach brzmienie czarnej dynamiki wydaje się bardziej zaokrąglone i nieco cieplejsze w niższym środku. Teraz przyjrzyjmy się dwóm modułom korekcji. Czarny moduł posiada dwa obwody korekcji. Bazują na dwóch różnych generacjach wczesnej serii E konsolet S S L. Brown Knob z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego i Black Knob E Q z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego trzeciego. Nazwy pochodzą od koloru nakładek na potencjometrach niskich częstotliwości. Nie znajdziemy czarnych nakładek na potencjometrach w korektorach X-Racka, natomiast mamy możliwość wyboru typu brzmienia pomiędzy brown i black za pomocą przycisku.
Obydwa brzmienia pochodzą z różnych wersji konsolety serii E i obydwa posiadają stałą dobroć Q, co oznacza, że niezależnie od wielkości podbicia lub tłumienia sygnału, kształt krzywej korekcji pozostaje bez zmian i możliwe jest delikatne podbicie i tłumienie wąskich zakresów częstotliwości. Najlepiej opisać to działanie jako agresywne i działające dobrze na muzyce rockowej lub elektronicznej. Srebrna korekcja pochodzi ze wspaniałych konsolet dziewięć tysięcy K i Duality. Posiada nowocześniejszą wersję korekcji Black Knob z klasycznej serii E, ale także z serii G z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego. Podobnie jak w przypadku czarnego modułu korekcji, tu również możemy przełączyć rodzaje brzmienia, w tym przypadku pomiędzy Black Knob i Series i G Series, wciskając przycisk G E Q. Moduły srebrne i czarne mają całkowicie inny charakter. Srebrne moduły są bardziej uniwersalne niż czarne i brzmieniowo można opisać je jako czyste, ale mocno kształtujące brzmienie. Użyjemy systemu z Matrixem, aby porównać brzmienie dwóch typów korekcji. Mamy stereofoniczne nagranie gitary akustycznej, które zostały powielone i wypuszczone na dwie sąsiednie pary kanałów Matrixa. Wpinamy parę srebrnych modułów korekcji na jedną parę kanałów, a czarnych na drugą parę. Korekcja tej gitary została ustawiona tak, aby podciąć nieco rezonujące średnie częstotliwości i aby dodała trochę blasku w górze, używając brzmienia z serii E. Potencjometry w czarnej korekcji zostały ustawione identycznie. Najpierw posłuchamy nieobrobionego dźwięku, następnie czarnej korekcji, a na końcu srebrnej korekcji. Zauważcie, że przy tych samych ustawieniach czarna korekcja ma cieplejsze brzmienie niż srebrna. A oto inny przykład. Partia wokalna przepuszczona przez oba typy korekcji została ustawiona tak, aby dodać trochę jasności do wokalu. Podobnie najpierw posłuchamy surowego wokalu, potem czarnej korekcji, a na końcu srebrnej korekcji.
My blood's all over the floor. And honest to God, honest to God, can I not tempt you anymore? If you find the rail track, follow it back to me. If you find the outhouse beneath a shady tree, that's where I'll be. And honest to God, honest to God, you've stolen my heart. Honest to God.
Zauważcie, jak srebrna korekcja brzmi nieco bardziej gładko i bardziej klinicznie w porównaniu do czarnej korekcji. Czarna korekcja dodaje do brzmienia więcej syczących harmonicznych.
Słyszycie na podstawie tych przykładów, że te dwa typy korekcji mają różne brzmienie i każdy kolor brzmienia może być odpowiedni do pewnych zadań. Generalnie czarny jest dobry do rocka, srebrny do muzyki pop, ale decyduje materiał źródłowy i intencja realizatora. Jeśli chcesz porównać przykłady z dobrym poziomem dokładności, możesz pobrać ze strony S S L pakiet z plikami WAV. Dziękujemy za uwagę i zapraszamy do obejrzenia pozostałych filmów.